Proszę Państwa, ja tu przemawiałem, było to parę miesięcy temu, w czasie wakacji i mimo że nie jestem ani cudotwórcą, ani żadnym magiem, przewidziałem to, co teraz zostało zapowiedziane. Mianowicie przewidziałem fakt, że tak zwana reforma sądów, która była wówczas, to był tylko przygrywka do tego, co, co zostało zapowiedziane ostatnio. O co tutaj chodzi, proszę Państwa? Chodzi o to, żeby tak naprawdę zniszczyć sądownictwo. Nie chodzi o to, żeby poprawić jakość, szybkość postępowania, ulepszyć procedury. Nie wierzcie Państwo, że to jest ten cel reformy. Wręcz przeciwnie. Wszystko się zmieniło na gorsze. I wtedy, te kilka miesięcy temu mówiłem, jak to będzie wyglądać i teraz te prace ukazały się wreszcie. E, Ministerstwa Sprawiedliwości opublikowała to Rzeczpospolita. O co chodzi? Chodzi o to, żeby usunąć niepokornych sędziów. Jak Państwo wiedzą, zgodnie z konstytucją sędzia jest nieusuwalny. Ma gwarancję, że jeżeli będzie orzekał, nawet sprzecznie z tym, czego oczekuje władza, nic mu się nie stanie. Nie ma prawa mu włos z głowy spaść. No i teraz jest problem, tak? Bo oczywiście są sędziowie, którzy, yy, no, można ich tak podzielić na trzy kategorie, tak? Czyli tacy, którzy jak gdyby zaprzedali się PiSowi, tacy, którzy się przyczaili i czekają, co będzie, i są tak zwani sędziowie niepokorni. I o tych sędziów po prostu tutaj chodzi, proszę Państwa. Chodzi o to, żeby ich zniszczyć i żeby ich wyrzucić. Te wszystkie postępowania dyscyplinarne to chodzi o to, żeby im pokazać, żeby nie podskakuj, bo jeszcze może tobie coś się stać. Ale te postępowania są przeważnie fikcyjne i nie można nic tym sędziom zarzucić, tak? No bo nie można e, wyrzucić sędziego za to, że miał koszulkę Konstytucja. Czy nie wolno wyrzucić sędziego za to, że gdzieś tam e, działa w jakimś związku Iustitia czy w jakimś innym i wyraża swoją opinię. Żyjemy w takim kraju, że nie można tego zrobić, bo konstytucja tego zabrania. Ale co dopuszcza konstytucja? Konstytucja ma zapis, który mówi, że w razie reorganizacji sądów można sędziów odesłać w stan spoczynku. I teraz mamy manewr taki, już bardzo dawno prezes Kaczyński się wypowiadał na ten temat, że oni już by to dawno zrobili, ale nie ma pieniędzy, bo to będzie kosztować. Yy, zmienić po prostu strukturę sądu. Dzisiaj, jak Państwo wiedzą, są Sądy, jest sąd rejonowy, sąd okręgowy i sąd apelacyjny. I niektóre sprawy trafiają bezpośrednio do sądu rejonowego, odwołanie jest do sądu okręgowego, niektóre trafiają do sądu apelacyjnego, do sądu okręgowego, a odwołanie jest do sądu apelacyjnego, tak? A teraz się robi, spłaszcza się tą strukturę, mianowicie powołuje się tylko sądy okręgowe, następnie sądy regionalne, kasuje się w ogóle sądy apelacyjne. Jeżeli tak zrobimy, to robimy bardzo prosty manewr, mianowicie taki, że jak gdyby zostaną zlikwidowane wszystkie sądy, będzie instytucja w ogóle jakaś kuriozalna sędziego powszechnego, to znaczy nie będzie wiadomo, który sędzia jest w jakim sądzie, no to jest w ogóle jakiś ewenement w skali światowej, czyli powiedzmy sędzia z sądu okręgowego będzie mógł być w sądzie regionalnym i vice versa, tak jak sobie władza tam go obsadzi. Nie będzie przywiązany do danego sądu tak jak to jest dzisiaj, czyli jeżeli ktoś jest w sądzie okręgowym, no to yy, może iść najwyżej do góry, a nie na dół, tak? A tutaj będzie można pomiatać tymi sędziami, jak się będzie chciało. Mało tego, wysoki so-, yy, przepraszam, yy, mało tego, sytuacja jest yy, taka, że yy, jeżeli yy, będzie reforma, yy, w cudzysłowie tych sądów, no to dojdzie do takiej sytuacji, że sędziowie, którzy są niepokorni, zostaną yy, odesłani na zieloną trawkę, tak? I na przykład taki słynny sędzia Tuleja, który się nie poddaje żadnym naciskom i y, robi swoje, y, y, zostanie zlikwidowany jego sąd, a następnie zgodnie z konstytucją w cudzysłowie zostanie odesłany w stan spoczynku, tak? I takich sędziów w kraju już są namierzeni ci sędziowie, tak jak tutaj mówiła koleżanka, trzysta, trzystu sędziów już jest w cudzysłowie na świeczniku, czyli ci sędziowie już są naznaczeni, że jak przyjdzie reforma, to wszystkich tych sędziów odeśle, odeślemy na zieloną trawkę i będziemy mieli w końcu tych sędziów, których chcemy. Ja nie wiem, czy Państwo wiedzą, no ale ten zamach, jaki teraz idzie w, w sądzie, no to jest coś nieprawdopodobnego. No, z naszego podwórka, z naszego podwórka prokurator z, z Nowego Miasta Lubawskiego dostaje nominację na sędziego do Działdowa i po miesiącu zostaje prezesem tego sądu. No. Proszę Państwa, czy to jest w ogóle do pomyślenia, żeby była jasność? Ja nie mam nic przeciwko przepływowi ludzi pomiędzy zawodami. To jest normalna sytuacja, tak? Adwokat może zostać sędzią, sędzia może zostać adwokatem i tak dalej, i tak dalej, tak? I nie mam nic przeciwko temu. Tylko nie w takiej sytuacji, że bierze się sędziego, yy, prokuratora, który jest po linii, po bazie Obsadza się go najpierw w sądzie, a po miesiącu robi się prezesem sądu, tak? A sędziowie, którzy y, są w tym sądzie dziesięć dwadzieścia lat, y, teraz będą jemu podlegać, tak? No przecież to jest sytuacja nienormalna, tak? Nie możemy do tego dopuścić, bo jeżeli dopuścimy do tego, to nie będzie już niezależnego sądownictwa. Ja niestety z przykrością, proszę Państwa, zauważam, że część sędziów w obawie o swoje, no nazwijmy to swoje miejsce pracy, już zaczyna orzekać po linii, po bazie, tak? To znaczy w tym sensie, że jak gdyby prokurator powie tak, no to sędzia w ogóle bez, bezrefleksyjnie wydaje taki wyrok, i no bo lepiej nie podpadać, tak? Bo y, potem ktoś y, będzie robił reformę sądów i powie, a ten to orzekł w tej sprawie tak, to on może zostać, tak? A ten inaczej, no to idzie, jak to mówią, yy, w stan spoczynku. I to jest też niebezpieczne, tak? Że ludzie nie są teflonowi, tak? Ludzie, yy, oczywiście jest grupa sędziów wspaniałych, takich walczących, takich niezależnych, takich sędziów potrzebujemy, tak? Ale niestety jest cała grupa sędziów, którzy się po prostu boją, tak? I to jest, z jednej strony jest to normalne, tak? Bo każdy chce pracować, każdy chce żyć, każdy chce mieć święty spokój, tak? Ale nie o to chodzi w sądownictwie, tak? Chodzi o to, że obywatel idzie do sądu po co? Po to, żeby wiedział, że jeżeli zapadnie wyrok, to nikt temu sędziemu nie powie, co on ma w tej sprawie zrobić. On ma orzekać zgodnie z własnym e, sumieniem. No i niestety, proszę Państwa, sytuacja jest teraz taka, że tak jak powiedziałem, część sędziów e, no nie wytrzymuje tej presji, bo presja jest ogromna, sędziowie są sfrustrowani. Jak z nimi rozmawiam, to większość mówi, że chętnie by już dawno poszła na emeryturę czy w stan spoczynku, gdyby miała taką możliwość, bo co to jeszcze powoduje, tak? Powoduje cały czas ta jazda, te, te, te napady na tych sędziów powodują, że przychodzą ludzie do sądu i nasłuchają się tych głupstw i potem w tym sądzie wygadują niestworzone historie, tak? I napadają na tych sędziów, są niegrzeczni, są e, roszczeniowi i tak dalej, i tak dalej, a sędzia ma też swoje nerwy, prawda? I, i to niestety po, powoduje, e, że jest napięta sytuacja, jeżeli chodzi o ludzi w, w sądzie, bo ludzie e, są różni i zawsze były kłopoty, a w tej chwili to jest, są kłopoty do kwadratu, tak? I trzeba, proszę Państwa, robić wszystko, żeby obronić te niezależne sądy i y, spowodować to, żeby ten hejt, który w tej chwili się wylewa na ten sąd, żeby to wszystko obronić, tak? Żeby nie zrobić takiej sytuacji w końcu, że ci ludzie, y, sędziowie, będą pod taką presją, że raz przestaną być niezależni, a dwa, że po prostu nerwy im nie, wy-, y, nie pozwolą w sposób obiektywny y, orzekać. Także y, to o to w tej cudzysłowie reformie chodzi i o to y, tutaj y, tak naprawdę idzie gra. Dlatego musimy być czujni, musimy protestować, musimy się zbierać, musimy pokazywać te wszystkie świństwa po to, żeby ktoś w końcu zobaczył, jak to naprawdę wygląda. I y, jeszcze jedna sprawa, mniej związana z sądami, ale y, w jakiś sposób bardzo istotna. Mianowicie taka, że zbliżają się wybory, tak? Najważniejsze wybory. Teraz te europejskie i za chwilę te wybory parlamentarne. Jeżeli PiS wygra te wybory, to wszystko to, co powiedziałem, się sprawdzi w stu procentach, tak? Dlatego trzeba e, zrobić pracę u podstaw i tłumaczyć ludziom, o co chodzi i tym niezdecydowanym zwłaszcza mówić, jakie będą konsekwencje, jeśli następne cztery lata będzie rządził PiS. Oczywiście teraz jest światełko w tunelu, jest koalicja europejska, która ma duże szanse, że pokona ten PiS, a wiadomo, że jeżeli pierwsze wybory zostaną wygrane, to tak zwana kula śnieżna, tak jak było z Dudą, Komorowski jak przegrał, no to już było wiadomo, że i PiS wygra jedne, i drugie i trzecie wybory. Tak? I tak będzie tak samo, jeżeli chociaż jednym procentem Koalicja Europejska wygra, to ma dużo większe szanse, żeby wygrać w wyborach parlamentarnych. Ale co zrobić, żeby wygrać, tak? Nie tylko krytykować PiS, tak? Nie tylko mówić, co oni źle robi, ale również spojrzeć na siebie, dlaczego na przykład Platforma przegrała wybory, tak? Dlatego, że każda władza niestety się bardzo szybko deprawuje. Bardzo szybko się deprawuje, tak? No to jest normalne. I chciałem Państwu tylko tutaj już na zakończenie powiedzieć, że moim ideałem polityka jest były prezydent Urugwaju. Nie wiem, czy Państwo o nim słyszeli. To jest po prostu niesamowity gość. Tak? Facet, który rządził tyle lat i był teflonowy, to znaczy w tym sensie, że dostawał dwanaście tysięcy euro, z czego jedenaście oddawał na cele charytatywne, sam zostawiał sobie tysiąc euro. Widziałem jego domek w Urugwaju, to taka lepianka, żeby Państwo nie, y, u nas dozorca lepiej mieszkał niż ten prezydent, tak? Obok miał kawałek ziemi, w którym sam tam rył i jeździł starym garbusem. I To jest ideał człowieka, który poszedł do polityki nie po pieniądze, tak? Nie po władzę. I jego w Urugwaju wszyscy kochają. Jego błagali, żeby on został. Ale on powiedział w pewnym momencie nie, tak? To też trzeba umieć, tak? Bo on mógłby rządzić tam dożywotnio, bo nie, ani jeden obywatel nie był przeciwko niemu. Bo świetnie rządził, jeszcze się kraj rozwijał, tak? Ale ludzie widzieli, że to jest skromny człowiek, że on najchętniej to by chodził na piechotę, że nie potrzebował ochrony i tak dalej, tych wszystkich przywilejów, sekretarek, pięciu telefonów i tak dalej. I jeżeli mamy wygrać, tak, to musimy wygrać właśnie w taki sposób, pokazać skromność, a nie butę, bo oni teraz pokazują, ale jeżeli chcemy wygrać, to musimy być inni. Dziękuję bardzo za uwagę.